Dzień dobry. A tu taki update do ostatniego mojego filmiku. Yy, Tutaj miałem zaciemnione akwarium. Wystarczyło, słuchajcie, właśnie sprawdziłem, kiedy update'ował się tamten filmik. No i trzy dni, dwanaście godzin trwało zaciemnienie. Takie względne zaciemnienie, bo tylko oświetlenie zabrałem, a z okna dochodziło światło i w ogóle z sąsiednich lamp i akwariów. I wystarczy, żeby tego pierwotniaka się pozbyć z wody, jak się przekarmiło rybki, czy po prostu za dużo azotu jakiegoś było. Wystarczy zaciemnić. Ja tutaj mam, o tutaj mam lampę U V, którą stosowałem wcześniej. Ale mówię wam, po co to kurde to wszystko montować? Tak samo to z dwa trzy dni trzeba robić, jak wystarczy zaciemnić. I roślinki, uwierzcie, nie ucierpiały, nic im nie jest. Trzymajcie się, na razie.